To, że uczestnicy programów Rolnik szuka żony i Sanatorium miłości się integrują, nie jest żadną tajemnicą. Za nami impreza gwiazd obydwu programów, do których dołączyli też uczestnicy The Voice Senior. Na imprezie brylował Waldemar Gilas, jednak na zdjęciach z wydarzenia trudno dopatrzyć się Doroty. Integracja gwiazd, Rolnik szuka żony i Sanatorium miłości. Rolnik szuka żony oraz Sanatorium miłości to największe hity telewizji polskiej. Chociaż pozornie są to różne formaty, to bardzo wiele je łączy. W końcu w obydwu rozrywkowych programach chodzi o jedno, o miłość. Nic więc dziwnego, że często uczestnicy Rolnik szuka żony, szczególnie ci bardziej doświadczeni życiowo, integrują się z uczestnikami Sanatorium miłości. Teraz do tego zestawu doszli jeszcze uczestnicy The Voice Senior. W piątek, dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w hotelu Promień w Skarżysku Kamiennej odbyła się ostatkowa impreza z udziałem gwiazd tych trzech programów. Na miejscu pojawili się między innymi Elżbieta Czabator, Rolnik szuka żony ośmiu, Piotr Hubert Langford, Sanatorium miłości cztery. Anna Michalska, Rolnik szuka żony dwa, Józef Raciniewski, Sanatorium miłości pięć. Waldemar Gilas, Rolnik szuka żony dziesięć, Justyna Wdowiarek, Rolnik szuka żony dwa. Marzena Buczek, The Voice Senior cztery, Anna Zięba, Sanatorium miłości cztery, Krystyna Wolfart, Sanatorium miłości trzy. Waldemar przyszedł bez Doroty. Nie da się ukryć, że prawdziwym królem parkietu był oczywiście Waldemar Gilas. Co ciekawe, gwiazdor ostatniej edycji Rolnika na imprezie pojawił się bez Doroty. Czy to oznacza kryzys w ich związku? Nic z tych rzeczy. Elżbieta Czabator szybko w sieci wyjaśniła, że Dorota nie mogła dojechać ze względu na sprawy rodzinne.
Natomiast sama Dorota opublikowała zdjęcie z Waldemarem, co najlepiej świadczy, że między zakochanymi wszystko układa się jak trzeba.